Część druga lekcji o dwusiecznej kąta. Na części pierwszej nauczyłeś się, jak konstruować dwusieczną kąta i jak dzięki tej umiejętności konstruować kąty o różnych miarach, a teraz tylko dwie szybkie uwagi. Zobacz, mamy tutaj kąt, no i narysowałem na czerwono jego dwusieczną. Pierwsza uwaga jest taka, że ta dwusieczna leży na osi symetrii tego kąta. Czyli jeżeli tutaj mamy kąt alfa, o, to był jakiś kąt alfa, to jego dwusieczna leży na osi symetrii tegoż kąta alfa. O, zobacz, narysuję tutaj oś symetrii. Prawda? O, proszę bardzo, oś symetrii i dwusieczna się pokrywają. To trzeba wiedzieć, bo czasami przyda się to w niektórych zadaniach, że dwusieczna jest jednocześnie osią symetrii tak naprawdę. Tylko no, trzeba przedłużyć, no bo oś symetrii, pamiętaj, to jest prosta, czyli prosta nieskończona. To pierwsza uwaga. Podkreślmy sobie, że ona leży na osi symetrii. A druga uwaga jest taka. Jeżeli sobie weźmiesz dowolny punkt na dwusiecznej, o powiedzmy wezmę sobie o ten punkt, to ten punkt i teraz policzę odległość tego punktu od jednego ramienia. Proszę bardzo, odległość. Jak liczymy odległość? No rysujemy odcinek prostopadły, prawda? Czyli tutaj musi być kąt prosty. Od ramienia tego jednego i teraz policzę odległość od ramienia tego drugiego, czyli znów musi być tutaj kąt prosty. To obie te odległości są identyczne. I to zachodzi dla każdego punktu, czy bym wziął punkt tu na dwusiecznej, czy tu, czy tu, czy tu. To zawsze każdy taki punkt na dwusiecznej jest jednakowo odległy od obu ramion kąta. Wszędzie jakbyśmy policzyli te odległości od tych punktów od dwusiecznej, to zawsze one nam wyjdą identyczne. I to są takie dwie rzeczy, które jeszcze należało dorzucić do tej wiedzy, którą wysłuchałeś na pierwszej części lekcji o dwusiecznej kąta. Że to jest oś symetrii i o tych punktach, że są jednakowo odległe. Koniec lekcji.